Dzień dobry wszystkim, witam. Kolejny dzionek w angielskim raju, w środku pola. Taki nieuczesany jestem. Próbuję przyczaić tego ptaszka. Zobaczcie, ile on znowu tutaj nam narobił w tym miejscu. I w tym miejscu. Normalnie jakaś masakra. Ja nie wiem, co się dzieje. Ten ptak to, nie wiem, uwziął się na nas. I tutaj tak samo. Przy bramce, to gdzie nie, się nie, nie dotkniecie, to kupczone. Jakiś... No nie wiem, co to za ptak. Próbuję go przyczaić. Próbowałem go dzisiaj rano przyczaić przez okno, ale nie widzę. Ogólnie nic mu nie zrobię, tylko chcę się dowiedzieć, co to. Tutaj wszyscy rano się już zbieramy. Arleta właśnie smaży jajeczniczkę. O, z kabanosami. Boczek, boczek się skończył, to teraz kabanosy wróciły do łask.
Kroję cię trochę.
Cebulka. No i ja mam cztery jajeczka zamówione, tak? Teraz robisz dla mnie czy dla siebie?
Cztery, dla ciebie robię najpierw, no. Ja sobie później muszę umyć patelnię i od nowa.
Wzorowa. Wzorowa żona. <laughs> Dzień dobry, papuszki. Cofają się, nie lubią tego mikrofonu puchatego. Tu Arletka walczy z jajecznicą. Zaraz się zabieram do jedzenia. A Arleta się ucięła wczoraj, patrzcie. Co robiłaś? Kroiłaś cebulę, tak?
Pieczarki kroiłam.
Pieczarki. Yy, to tym ostrym nożem rzeźnickim.
Kolacja z poświęceniem była.
No, kolacja z krwią. <laughs>
No, <laughs> chyba tam nie.
No, pewnie coś z kawu. O, właśnie, to jest to. Żółteczko rozpuszczone.
Fuj.
Fuj, Arleta nie lubi, ja uwielbiam takie. Każdy lubi inaczej.
<laughs> Już ci ściągać?
Nie no, jeszcze chwileczkę, bo aż tak rozpuszczone nie, no. Jak kurczak biega po patelce, to troszeczkę za mało. <laughs> O, właśnie, no ja białka nie lubię rozpuszczonego, ale żółtko uwielbiam jak jest.
A to się białko ścięło, ty mówiłeś zawsze. No białko, no to musi być chyba ścięte, nie?
Nie, dużo ludzi je też białko rozpuszczone. Ja też nie lubię białka rozpuszczonego, bo to takie mi nie za bardzo. Kiedyś jadłem jajka w ogóle, piłem jajka, ale od jakiegoś czasu nie piję.
Z jakiegoś...
No, długo, długo bardzo dawno.
<laughs> Masz od dawna.
Pamiętam, no, kiedyś z solą, sole, soli się trochę dodawało i, i piło się jajko.
Ja. Bym nie nadawał?
To bez żadnego... No nie, no pamiętam, że kiedyś miałem, bo kiedyś jak byłem mały, to tak robiłem, to nie miałem problemów. A później jak byłem większy, jak chodziłem na siłownię, to chciałem oczywiście białka sobie dostarczyć i brałem jajka. I wtedy miałem odruch. <laughs> Wtedy było ciężko, ale po paru dniach się przyzwyczaiłem, ale nie, nie, nie ten, później przestałem. Dobra, jakaś kiszoneczka do tego, chyba... Chyba kapustę sobie wezmę do tego, zresztą nie wiem jeszcze. Kapusta albo ogórek kiszony i zabieram się do jedzenia, Arleta robi sobie jedzonko. A my już z Arletką prawie gotowi, Arletka jeszcze dla papug przygotowywuje, nie, dla papug? Tak, dla papug przygotowuje jedzonko, sobie robi kawkę, właśnie zalała sobie kawkę Arleta. To jest mistrzostwo, zalała sobie kawkę z masełkiem, ale zimną wodą taki.
Znaczy ona taka letnia była, nie? Ale no nie zaparzyło się.
No, ale się nie rozpuściło niestety nic. Ale dzisiaj chłodny dzionek. Dzisiaj zabieramy was w miejsce, w miejsce W miejscowość, w której wcześniej mieszkaliśmy, też w podobnym e, domku, ale chcemy Wam e, pokazać e, taką wioskę e, domków holenderskich, właśnie gdzie ludzie mieszkają e, cały rok. To jest nad takim fajnym jeziorkiem w miejscowości Winsford. Tak więc przejedziemy się, my sobie zrobimy taki mały spacer, a ja jednocześnie Wam pokażę, jak mieszkają Anglicy. Bo z tego co wiem, w zdecydowanej e, ilości e, w tych domkach właśnie zamieszkują Anglicy. E, wielu Anglików e, nie chce, nie chce mieszkać w jakichś takich, nie wiem, szeregowych, wiecie, tych smutnych angielskich domach i wybierają sobie często starość właśnie, bo przeważnie mieszkają tam tacy starsi ludzie, chociaż nie zawsze. E, wybierają sobie po prostu starość w takiego typu domkach. Z jakąś tam jakąś małą ilością ogrodu. E, te domki w niektórych miejscach są poustawiane troszeczkę e, rzadziej albo gęściej, tak więc różnie to wygląda, ale myślę, że będzie to coś ciekawego. Tak więc to, co my tutaj miesz- w miejscu, w którym my tutaj mieszkamy, nie jest jakimś ekstremum. E, ludzie tak naprawdę mieszkają w Anglii. E, Anglicy tak mieszkają, e, tak jak mój menadżer, który jest Anglikiem, mieszka na drugiej farmie, dokładnie w takim samym domku. To tutaj jest to bardzo mocno e, popularne. E, koszty życia też bardzo mocno e, przez ostatnie trzy, cztery, trzy lata tak naprawdę wzrosły, więc e, taki domek staje się alternatywą. Są też tutaj, e, o jakiś czas temu widziałem takie luksusowe domki holenderskie, nowe, e, na takim ładnym, e, w takim ładnym parku. E, No i to są bardzo, bardzo, ale to bardzo wysokie koszty, bo nowy taki domek kosztuje sto dwadzieścia tysięcy funtów, a za taką cenę można już mieć tutaj, przynajmniej w naszych okolicach, e, kupionego jakiegoś bliźniaczka. Ale szczerze powiedziawszy, e, sam wolałbym chyba wybrać jednak taki domek holenderski niż, e, niż tego e, bliźniaka. Dobra, jesteśmy już chyba gotowi. Dzieciaki w samochodzie. Arletka powinna być już dosłownie o krok za mną, no może o pięć minut. Tutaj nasze dzieciaczki zajadające niezdrowe jedzenie. <laughs> Jest jakieś chipsy. Jest i Arletka. Jest kawka, jest tablet w razie czego.
Czego?
<laughs>
Weź te chusteczki.
Czekaj, już ci biorę.
Jeszcze się tylko zastanawiam, czy jeden nie wziąć do wózka.
No jest dosyć zimno. W tej chwili samochód pokazuje pięć stopni, ale jest chyba mniej. Ogólnie jest dość zimno dzisiaj, ale to już chyba ostatni tak, tak zimny dzień. Później mamy za kilka dni już takie ocieplenie, po nawet czternaście stopni, więc powinno być całkiem przyjemnie. No ale dzisiaj ten spacer będzie taki dosyć mocno na świeżym powietrzu, będzie odczuwalny. Więc dzieciaki trzeba przygotować. Tutaj Oliwka w wózku nie będzie się ruszała za dużo, więc będzie musiała być dobrze opatulona. No i co, dobra, my się zabieramy i jedziemy.
To the hell. We are warriors, we rule our own domain. Yeah, yeah. Keep our heads up high, Pushing on like a trucking train. Loving you makes the world spin faster. Yeah. Ain't enough
No i dobra, jesteśmy na miejscu. Oliwka nam usnęła. No ale trzeba ją powoli budzić, znaczy budzić. Wsadzimy ją do wózka i zobaczymy. Może, może się uda. Wózkiem powinnaś przejechać, z tego co pamiętam. No tutaj jest taka ścieżka, którą można sobie przejść i tak spróbujemy zrobić też. Mnóstwo ptaków, ogólnie fajne miejsce. Czasami się tutaj wybieraliśmy w niedzielę, bo mieszkaliśmy wcześniej bardzo blisko tej mojej, mojej miejscowości, po prostu na jej obrzeżach. Więc miejsce jest dla nas e, znane, znaczy miejscowość i miejsce. Dzisiaj piękna, szara pogoda. A na jeziorko już nie będziemy szli, znaczy pójdziemy, też do, dojdziemy i tak do jeziorka, bo będziemy za chwilę szli wzdłuż tego jeziorka, a przy tym jeziorku też jest właśnie ten karawan park. Tak, kiedyś tutaj bardzo często byliśmy, właśnie o tym rozmawiamy z Arletą. Bardzo często kiedyś tutaj się wybieraliśmy, czasami w weekendy, nie? Czasami gdzieś tam nawet chyba w środku tygodnia, ogólnie często się to zdarzało. Teraz wyprowadziliśmy się jakieś trzydzieści minut tak naprawdę stąd, więc nie ma potrzeby tutaj jeździć. Tutaj mamy taką ścieżkę, Wiktor chciał wziąć hulajnogę, ale nie ma szans, po takim czymś nie za bardzo da się jechać. Tak, tutaj będzie błoto, tam będzie taka kładka, ogólnie tutaj już jest nie za ciekawie, no ale...
Ja sama nie wiem, czy ja
Nie no, wózek jeszcze póki co jedzie, ale hulajnoga hmm, chyba by nie dała rady. No zobaczcie na to na przykład. Tak więc idziemy tutaj pięknie zielono, kwieciście jest latem, no a teraz y, zima to wiadomo jak jest.
Panie, co wy tu na spacery po prostu?
My tutaj i biegaliśmy, i chodziliśmy na spacery tak naprawdę. To właśnie dość często. Ale jest zimno, ogólnie odczuwalna temperatura pokazała mi minus dwa stopnie. Już w ogóle listki puszczają, ale my idziemy dalej. Tutaj mamy jakieś e, takie pole z kamperami. Arleta właśnie próbuje kroki nabić do swojego <laughs> smartwatcha. Chcę, żeby jej policzyło, a to działa tak, że jak ma ręce oparte na, e, na tej rączce, no to nie liczy kroków. <laughs> Arleta próbuje tą rękę opuścić, żeby to po prostu kroki były liczone. Ja nie wiem, jak mój pierścionek liczy kroki, czy jak bym trzymał wózek, no prawdopodobnie też by mi nie policzył tego jako kroki. dziesięć tysięcy, no właśnie Arleta mówi, że chciałaby codziennie dziesięć tysięcy robić. No codziennie musisz wyjść z domu i po prostu iść z dzieciakami, nie wiem, na spacer albo coś, nie? Żeby zrobić dziesięć tysięcy kroków. A Arleta ile robisz w domu, jak jesteś? I tak dużo, bo około pięciu, nie? pięciu tysięcy, czyli teoretycznie codziennie taki nawet mały spacer, ale no nie da się tego w domu zrobić po prostu. Dołem czy górą? Chyba dołem tutaj, nie?
Od lodówki do kanapy, od lodówki.
Od lodówki do kanapy, no. O, patrzcie, tutaj nawet też ryby łapią. Są nawet jakieś stanowiska na łapanie ryb. O, i ja już widzę te domki z oddali. Za chwilę wam to pokażę. Tak to wygląda z oddali, ale jeszcze za chwilę się troszeczkę do tego przybliżymy. Piękne domki. Piękne domki, piękne jeziorko.
Mnóstwo dzikich ptaków, które słychać albo nie słychać, nie wiem. A tutaj po tej stronie, tutaj mamy jeziorka, tutaj po tej stronie mamy ruchliwą drogę. A tutaj właśnie chyba z tego co wiem to stanowiska, tak, stanowiska do łapania ryb, tam nawet jakiś numerek jest. I tak właśnie sobie rozmawiam z Arletą, że takie jeziorko i nie ma kąpieliska. I tutaj jest naprawdę deficyt, wielki deficyt kąpielisk w Anglii. Pewnie gdzieś można wejść, ale ogólnie nie ma tu tego, co jest w Polsce, to znaczy nie ma jakichś plaż piaszczystych, gdzie można byłoby się wykąpać. No, czegoś takiego tutaj nie widziałem. Tutaj, nie? Ale w ogóle w Anglii jest tego bardzo mało. I tutaj znowu są stanowiska. Tam jest jakaś biała plakietka z numerkiem dwieście dziewiętnaście. Tam kolejna. Tak więc rozumiem, że to są stanowiska do łowienia ryb. A taki odcinek o wędkowaniu też kiedyś zrobimy. A tutaj sesję robiliśmy zdjęciową jakąś, coś było, ja już nie pamiętam. Patrzcie, jaki w ogóle fajny mostek. Kładka bardziej, taka trochę. Tak, na tym byłaby fajne zdjęcia, no. Fajna kładka, taka klimatyczna. Właśnie nie pamiętam, że tej kładki jakoś tak jakoś za bardzo. Nie wiem, czy my górą może nie szliśmy, albo była inna kładka, nie wiem. Się kładka zawaliła. Taka kolejne stanowisko wędkarskie i tam widzimy domki. Ogólnie straszny śmietnik, wy tego może nie widzicie tak dobrze, ale dużo jakichś już takich szczerniałych butelek. Półka od wózka całe w błocie. O, jest ławeczka, sucha tylko latem. I błoto, straszne błoto. O, i tutaj kolejna kładka. Niech ktoś o to zadbał, jakieś tam ścieżki są porobione. I tutaj kładeczka, a tutaj ścieki. Może faktycznie, może faktycznie lepiej, że się tutaj nie można kąpać. <laughs> To znaczy nie wiemy, czy się nie można kąpać, bo nie widziałem takowej tabliczki, ale fakt faktem, że nigdy nie widzieliśmy, żeby ktoś się kąpał. Tutaj pan sobie nawet rybki łapie, znaczy chyba sobie robaki zbiera na rybki. Tutaj już widzimy domki bardzo blisko. A jeszcze pozwolimy sobie podejść bliżej. Kolejne stanowisko fajne. No patrzcie nawet, co tutaj się stało. Jakaś łódka się utopiła, ja sobie tutaj spróbuję przejść, zobaczymy, czy się uda, ale się chyba uda. Wchodzić, nie wchodzić? Wchodzę, patrzcie jaka łódka, ale ja. I zatonęła, pewnie już dawno temu. Wygląda, jakby zatonęła dawno temu. Ha, ciekawa sprawa. O, i piłka. Dobra, wychodzimy stąd. Strasznie zimno, telepie mną jak nie wiem. Ubrany też jestem średnio na taką pogodę. A jest lekki wiaterek, dlatego ta temperatura odczuwalna jest zdecydowanie niższa od tej faktycznej. I tutaj już wam pokażę pierwsze domki, jak to wygląda. I tutaj mamy to w bardzo takiej bliskiej odległości. Ja wam tutaj fajnie wszystko przyzumuję, żebyście sobie mogli zobaczyć. Tam oczywiście jest miks. Domki są wynajmowane, ale też są w części dużej ludzie mieszkają, czy wynajmują, czy nie wynajmują, mieszkają tam w dużej ilości po prostu na stałe, przez cały rok. Fajne werandy porobione, jakiś tam mały kawałek zieleni. I tutaj mamy do czynienia z takimi właśnie domkami holenderskimi, coś jak nasz. Fajne, duże okna. A tutaj gdzieś widziałem e, taką drewniany, taki drewniany domek. W czymś podobnym mieszka mój znajomy. Zobaczcie, tutaj troszeczkę bardziej można objąć. Te domki zaczynają się odtąd, gdzieś tam Do tamtąd. I zobaczcie, ile ich tutaj jest. Naprawdę bardzo, ale to bardzo dużo. Wszystkie naprawdę wyglądają świetnie. Te werandy, te werandy nie, to, to jak ty mówiłaś, nie werandy, tylko tarasy.
Taras?
<laughs> Wszystkie domki mają takie tarasy, bo to jakby trochę taki obowiązek. Nie wiem, czy pod tymi tarasami są jakieś schowki, czy nie, ale tak, tak trochę wygląda, jakby tam były drzwiczki. Nie wiem, czy wy to widzicie. Tak więc możliwe, że też to robi za jakiś taki schowek. Ale zobaczcie. Wydaje się, że jest ciasno, ale wcale nie jest tak ciasno. Między domkami są przerwy. Jest kawałek zieleni. Tutaj nawet postaram wam się pokazać, jest jakiś plac zabaw. O, dokładnie tutaj jest jakiś plac zabaw. No i domki świetne. Zobaczcie sobie, jak to wygląda. Fajnie, bo nie musimy tam wchodzić, nikogo <laughs> denerwować. A możemy sobie popodglądać. Widzicie, parkingi są, można sobie samochodem wjechać. Jest cisza, jest spokój. Świetna sprawa. Ogólnie porządek. Czysto. Tutaj jeszcze z tej perspektywy sobie spróbujemy coś przyczaić. Patrzcie. Widzicie, wszystkie są też obudowane od dołu, co pozwala na to, że lepiej trzymają temperaturę. Widać, że część z nich jest bardzo nowoczesna, a część z nich troszeczkę starsza. Tutaj mamy te domki, a tutaj mamy taką piękną łączkę, gdzie ludzie sobie wychodzą na spacery i my tutaj właśnie też chodziliśmy na spacery i pamiętam, tutaj praktykowałem moje loty dronem z Arletą. Dziś mam jeszcze stare filmy i zdjęcia. Moje pierwsze z drona. Arleta, pamiętasz, jak lataliśmy tutaj dronem? Gdzieś tutaj, nie? Przy tej ławeczce. Mamy dziś właśnie zdjęcia. Jeszcze bez dzieci. Człowiek się właśnie częściej z domu trochę wynurzał. Teraz takie wynurzanie się to już jest trochę większy challenge. Tam jest parking, właśnie sobie przypomnieliśmy. Tak więc mogliśmy tam zaparkować i iść sobie taką ścieżką utwardzoną, a my o tym całkowicie zapomnieliśmy dopiero jak zobaczyliśmy ten parking, te stojące tam samochody, to, to sobie przypomnieliśmy, że mogliśmy tam wjechać. No ale trudno. Szkoda tylko, że przez błoto musieliśmy iść, ale... Czy ty musiałaś iść, nie? Zresztą trzy, dwa, jeden dostanę zjebkę za chwilę od widzów.
Wiktor hulajnogę by musiał.
O właśnie, tutaj Wiktor hulajnogą pojeździł.
Dobra, nie mówmy mu jeszcze.
Właśnie, już tego mu nie mówmy, bo... O, troszeczkę śmieci, a tam kosz. No, ale właśnie to jest cała tamta linia brzegowa pokryta domkami. My czytaliśmy troszeczkę o tym, Arleta troszeczkę o tym czytała. To jest ogólnie tak, że to jest jakby sieć jakichś tych karawan parków, tak? No ale ja od jakby mojego kolegi z pracy wiem, że właśnie tam ludzie mieszkali przez cały rok. Jest tak płytko, czy mi się wydaje? Te ptaki stoją na czymś, czy... Chyba tak. O tamtych ptakach mówiłem, wy chyba tego nie zobaczycie, ale one tutaj stoją autentycznie. I to jest środek jeziorka. Tak, tutaj lepiej widać. Zobaczcie.
Stoją. I w ogóle jest <laughs> piasek, ziemia na samym środku. Dziwne, ja myślałem, że to jest o wiele głębsze. Ogólnie byliśmy kiedyś tam od drugiej strony, ale tak jak mówię, nie chcemy tam wjeżdżać, żeby po prostu, wiecie jak to będą patrzeć na kogoś, jakiś przybyszy z telefonami. A tutaj możemy sobie bezkarnie postalkować ludzi. A tam w oddali nawet domy. Tutaj też świetnie widać, widzicie, jest na środku normalnie ziemia. No, ale właśnie tak, tak można mieszkać. Jest takich karawan parków w Anglii mnóstwo. Część z nich jest zamieszkana tylko w trakcie gdzieś tam sezonu lub na jakieś weekendy ludzie sobie przyjeżdżają, ale bardzo dużo domków jest po prostu zamieszkałych przez ludzi przez cały rok. Zobaczcie, jak one wyglądają. Świetne, piękne. Piękne domki, moim zdaniem. To jest chyba jedyny domek, który tutaj przyuważyłem i jest niezabudowany pod spodem. Wszystkie, widzicie, mają zabudowę. No i dobra, co? Urywamy się stąd. Może kiedyś odwiedzimy to miejsce. Właśnie, dajcie nam znać, czy chcecie odwiedzić to miejsce, ale już z drugiej strony. Może jakoś tam się przejedziemy i zobaczymy, co da się zrobić. Tak więc jak, jak chcecie coś takiego zobaczyć, to dajcie znać w komentarzach. My co, z powrotem idziemy do samochodu. Wiktor oczywiście w swoim żywiole, czyli zbiera patyki. Wiktor, po co ci te patyki? Lubim patyki, <laughs> lubię patyki. Wszyscy do auta idziemy z powrotem. Zmarznięci strasznie. Ale to mi jest ogólnie zimno, wiesz co, w ręce mi jest zimno, w ogóle jest, no ja jestem słabo ubrany. Ja mam tylko taką, taki sweterek i skórę. I swoją skórę. Wracamy. Nie wiem, czy słyszycie te latające samoloty, ale tutaj jest niedaleko, znaczy jest daleko stąd niby, ale tutaj często widać, jak latają, teraz akurat nie widać, tylko go słyszę, wcześniej widziałem samoloty właśnie, które lądują na e, lotnisku w Manchesterze, one tutaj takie kółko zataczają. Wydaje się, że jest to, że Manchester jest daleko, ale wcale nie jest aż tak daleko. Jak tutaj mieszkaliśmy, to zawsze no dosyć duży hałas był, tak więc się też dziwię tym ludziom, którzy mieszkają przy lotniskach, no bo tam to dopiero się musi dziać. I tak jak na Anglię to nie jest tutaj brudno, nie? Tak gdzieś tam się widzi jakieś śmieci, ale ogólnie nie jest, nie ma aż takiego syfu, jak w niektórych miejscach można spotkać. Winsford to ogólnie takie...
Śmieci, a jakieś puszki porzucane, masakra.
Tak, tak, tak. E, no, jak na, jak na Anglię to nie jest źle, ale Winsford ogólnie na, uchodzi u nas, na przykład u nas jest to pod lupką, jeśli chodzi o kupienie kiedyś domu, no to bardzo możliwe, że właśnie Winsford, jest, w ogóle Winsford jest brany pod uwagę, nie? Że chcielibyśmy na pewno e, tutaj też kupić dom, jeżeli byłaby taka możliwość, to nie wykluczylibyśmy tego miejsca. Znowu ta nasza kładeczka. Tutaj ktoś się namajstrował, ja sobie tutaj wejdę. Wyjdźcie, ja was dogonię. Albo nie, zobaczymy. Jak się nigdzie nie wpierdzielę.
Zobaczcie, ktoś tutaj się postarał, żeby taką kładeczkę zrobić. Nie? Ktoś trochę popracował. Nie, nikt mnie chyba stąd nie pogoni. O, tu trzeba uważać, patrzcie, siateczką ktoś wyłożył, żeby nie było ślisko. O, małże są nawet, to nie jest tak źle. Ale woda nie wygląda na czystą. Wygląda na dość mocno zamuloną. Kładeczka chyba jest po prostu, stoi na... Tak, stoi na tych palikach. Myślałem, że może jakieś beczki ją trzymają, bo czasami też tak bywa. No dobra, wracamy z powrotem. Nie, nie będę wyłączał nagrywania, bo może wpadnę i będzie <laughs> będzie coś śmiesznego na kanał, ale nie, udało mi się. Nie chciałbym. Schodki zrobione też. Opa. I lecimy, doganiamy resztę. Jest diabelnie ślisko. Jest tak jak u nas na tym naszym tarasie, tylko jeszcze gorzej. Jest gładka deska, jest naprawdę ślisko jak diabli. Tutaj mogłaby być taka siatka wyłożona, jak na tamtym mostku. O, śmieci. Ja definitywnie muszę gdzieś odcedzić kartofelki. Dobra, zrobione. W naturze to nie grzech, nie? Mam, że jeszcze tutaj jest kawał do zagospodarowania. Tak więc te karawany mogą być jeszcze tutaj kiedyś. Ja wam pokażę jedno z tych stanowisk, kolejne. Oj, kurde, jak się nie przewrócę, to będzie dobrze. O, widzicie? dwieście siedemnaście. I tu chyba se mogą łowić rybki z tego, co mi się wydaje. A tam mamy te, ten park. Ciekawi mnie, ile kosztuje ocieplenie takiego domku zimą. My tego nie wiemy niestety. Znaczy stety. Stety tego nie wiemy, ale e, jestem bardzo ciekaw, bo to będzie dosyć drogi biznes, wydaje mi się. A latem ocieplanie takiego domku nie jest specjalnie konieczne, ale zimą e, my sami po sobie wiemy, że no, piecyk nie może być wyłączony ani na chwilę, bo w przeciwnym razie momentalnie ta temperatura spadnie. Chciałbym właśnie znać, jak wygląda cena, powiedzmy tak przez trzy zimowe miesiące, jak to wychodzi średnio miesięcznie. Staram się dogonić Arletę. Moje buty. Wiktor wie, że idziemy do samochodu, to jest pierwszy. To tu nawet jakby jest możliwość dla wjazdu, do wjazdu samochodów, nie? No bo można go odpiąć. Była strasznie zabłocone, zobaczcie, jak tam to się zabłociło się, średnio się kręci. Tutaj jest gdzieś e, taki zrzut, no pewnie to się inaczej nazywa, ale coś takiego dla łódek, żeby można było z samochodu taką łódkę e, z, zwodować. O i zobaczcie, tutaj to dopiero się dzieje.
Co? Mamy dość? Z... Ojej, patrzcie na to. Weź, czekaj, czekaj, nic nie rób. Zobaczcie, co tu się dzieje.
Wiktor niech da patyka swojego.
O, daj Wiktor patyka, daj mi patyka. Jednego. No, daj.
Wiktor te patyki.
No, niech się przydadzą te twoje patyki. No, ale i tak będzie ciężko do samochodu się z tym wybrać. Tam ludzie karmią te ptaszki, zobaczcie, co tam się dzieje. <laughs> Obrócę jeszcze troszeczkę tymi kółkami, żeby z każdej strony je tak wyczyścić, jak się tylko da. Patrz, jak nabrudziliśmy, chyba nikt się nie przywali, nie? Ziemia na ziemi. <laughs> Lecie, ręce zmarzły. <laughs> Wiktor może wybrać, ale tylko jednego patyka i jednego kamyka. Uuu, ale spróchniało. Ten wjazd na ten parking jest ciekawy. Zobaczcie, to jest taki bardzo wąski slalomik. Ciężko jest nie przejechać po krawężniku.
To każdy chyba w ten krawężniku jeździ.
Tak, to chyba każdy w ten krawężnik wjeżdża. Bo jest nie sposób tego zrobić inaczej. Tak, tam jest jeszcze gorzej, dlatego niektórzy wyjeżdżają tą stroną. Jak przyjeżdżaliśmy na ten parking, to pan mnie przepraszał, machał mi już z daleka.
To chyba ktoś trochę to źle obliczył.
Tak, no zobaczcie tutaj, to jest wąziutko.
No bo parking dla samochodów, a wjazd dla, jak dla rowera.
Zaraz będziemy tędy wyjeżdżać, ale... No, jak na rower. Ogólnie dwadzieścia centymetrów szerzej byłoby ok. Dobra, pakujemy się do samochodu. Odpaliła furka. Dobra, to będziemy się z wami żegnać. Czekajcie, muszę ten nasz zapaszek, nie? W kształcie kosza na śmieci. <laughs> Taki, taki dostałem.
Kipu.
Za darmo to, to uczciwa cena była. No, tak więc yy, co, żegnamy się z wami w tym odcinku. To mam nadzieję, że wam się podobał. Patrzcie, jak arety palce wyglądają. Tak wyglądają arety palce. Weź pokażę z drugiej strony, tak obróć rękę. Dłoń. No tak nie widać. Tutaj, tutaj lepiej widać.
Nie, tu bardziej widać, właśnie tu bardziej widać.
Myślałem, że z tyłu będzie lepiej widać. Patrzcie, jak areci się właśnie... Co się z jej rękoma dzieje. Yy, no, mam nadzieję, że odcinek się podobał. Yy, I co? Mniej odcinków z farmy, więcej z takiego typu. Mam nadzieję, że wam się to będzie podobać. I do kolejnego odcinka. Żegnamy. Cześć!